Dzień dobry, Szanowni Państwo. Kiedy oliwy są już w Polsce, kiedy są już dostępne w naszym sklepie, przychodzi moment na tę najprzyjemniejszą część, czyli opowiedzenie o smakach i aromatach i spróbowanie tych oliw tak zupełnie na spokojnie. Mamy w tym roku 5 odmian. Galega, Frantoio, Cobrançosa, Koroneiki oraz Picual. Galega drugi raz z rzędu z wspaniałego Alenteżu, tam gdzie ziemia ma pełno wapna i daje taki bardzo specyficzny smak, taki wręcz smak marcepana wręcz w tej oliwie, zupełnie pozbawiona goryczki. Drugi rok z rzędu absolutnie moja ulubiona Galega. Po raz pierwszy mamy w tym sezonie oliwę z oliwek Frantoio, oryginalnie rosnących we Włoszech. Tutaj przede wszystkim uderza to czerwone, dojrzałe jabłko. To jest coś, czego nie ma żadna inna oliwa. Fantastyczny aromat, fantastyczny smak Frantoio z Alenteżu. Oliwa Cobrançosa, którą przez 3 lata pozyskiwaliśmy w Alenteżu, w tym roku z Ribenteżu i zupełnie inna. O ile wcześniej była niezwykle wyrazista, w zeszłym roku była bardzo, bardzo wyrazista, w tym roku łagodniejsza, ale ciągle pełna tego typowego dla Cobrançosy aromatu i smaku takich zielonych orzechów. Natomiast jest to oliwa, która jeżeli dla kogoś była zbyt intensywna rok temu, może być fajną, nową przygodą w tym roku. Następna oliwa to Koroneiki, którą próbuję z innej szklaneczki, bo już mi nie wystarczyło. Słodka w smaku, ale intensywna w ustach. Bardziej owocowa, bardziej taka trawiasta niż Cobrançosa, z bardzo ciekawym finiszem. No i królowa ostrości i intensywności w tym roku Picual, która jest najintensywniejsza od 2 lat. Tylko 3 lata temu mieliśmy oliwę, która była bardziej intensywna. Czekam niecierpliwie, aż te czasy nadejdą, ale może dopiero na jesień 2025 roku, więc Picual. Dla tych, którzy lubią moc, intensywność, pikantność, zieloną trawę, taką klasykę hiszpańską, chociaż tutaj mniej goryczki niż w tych oliwach tłoczonych z Picual w Hiszpanii. Zatem jeszcze raz Galega, Frantoio, Cobrançosa, Koroneiki oraz Picual. 5 oliw, każda z nich to zupełnie inna historia. No i najważniejsze, że każda z nich dostępna w naszym sklepie online. Zapraszam.